Dlatego Xardas był w stanie rozwiązać zagadkę śniącego. Cie- y, y, dzięki temu wszyscy wy- wysiłki mające na celu sprowadzenie do tego świata potężnego boga, y, tam ino- y, śniącego, uległy zniszczeniu i, i et cetera, et cetera. Dlatego Paladyni Innosa nie zniszczyli świątyni Irdorath i dlatego gniew Adanosa nie był w stanie zapobiec y, przybyciu do tego świata najpotężniej, najpotężniejszym y, stworom i je, jego braci. To jest mądrość, to jest mądrość drogi, o, o, drogi opiekunów, na której stąpiłeś i ty. Ale jak mogę zostać opiekunem, tak jak ty? Oczywiście nie możesz zostać e, nim zostać, ponieważ nasze boskie pochodzenie nie ma nic wspólnego ze e, śmiertelnikami, tak jak ty. <laughs> Jednak e, podobnie jak wszystkie bóstwa w tym świecie, my, opiekunowie, również e, mamy e, coś tam, coś tam, więc słuchajcie, przewinę trochę, bo to jest strasznie długa rozmowa, zaraz wam to przetłumaczę, o co dokładnie w tym chodzi, bo wiele osób może nie tylko, że ja się jąkam, ale dlatego, że e, sami nie mogą ogarnąć, o co w tym dokładnie chodzi. Dlatego będzie z nimi mieli zniszczyć, e, mieli zaszczyt nosić imię pro, proroka. Aha, okej, to jest moja droga, droga Haradrima. Dlatego właśnie chcę zostać wielkim wojownikiem żywiołów. Jeszcze ci daleko. Zapomnij, zapomniałeś, że, jest, że, że tylko, że dopiero wystąpiłeś na tą ścieżkę. Przede wszystkim musisz udowodnić, że jesteś godzien zostać członkiem naszego kręgu. Jak mogę to udowodnić, mistrzu? Tylko opiekunowie mogą e, podjąć decyzję, czy jesteś godny do nas dołączyć, czy nie. Każdy opiekun da ci zadanie, którego będziesz musiał się e, będziesz musiał zrobić. E, e, po ukończeniu tego każdy da ci e, fragment jego swojej mocy, tak więc... A gdzie mam szukać opiekunów, mistrzu? Ha, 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 nie próbuj ich szukać, na swojej... Oni sami ciebie znajdą, tak więc... Będę pierwszym opiekunem, który z, z, no, da ci zadanie. Gdy wykonasz moje zadanie i otrzymasz moją zgodę, będziesz mógł spotkać się z, z kolejnymi z moich braci. Gdy zaskarbisz sobie przy, y, poparcie wszystkich z nas, czeka cię y, spotkanie z przywódcą naszego kręgu. On wyjaśni ci, co to jest test wiary, ale do tego jeszcze ci długa droga. Rozumiem, mistrzu. Tak więc jesteś gotowy do wypełnienia mojego zadania? Jestem gotowy, mistrzu. Boom fiction, dyskoteka, umcy, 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 umcy. Tak więc witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, między innymi chciałem zrobić cięcie małe takie, bo ten gadanie było strasznie długie, nie chciałem potem tego ciąć. Słuchajcie, witam was w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się tak nie zdradziliście, że w środku, w środku gadaniny nagle tak zrobiłem cięcie i, i koniec filmu, więc no, tak musiało być, niestety. Ta, taka jest powinność bogów. E, to będzie trudne, ale gdzie mam szukać tego demona? Nikt nie, e, nikt nie mówił, że droga wybrańca, wybrana przez ciebie będzie spacerkiem. Musisz znaleźć go sam. Nie mogę ci nic e, pomóc. A ja wiem, gdzie on jest. A ja wiem, gdzie on jest. A ja wiem. Lucjan. A ja wiem, gdzie on jest. Lucjan to jest w ogóle, tak? Lucjan. Lucjan. Mówi się Lucjan. E, więc ja wiem, gdzie on jest i wam zaraz go nawet pokażę.
Ale bez jego serca nie dostaniesz mojej zgody. Co znajdę i zniszczę tego demona. Dobrze, będę tu na ciebie czekał. I jeszcze jedno. Przyjmij ode mnie ten pierścień. Aha, a teraz idź, więc pierścień. To jest pierścień, który jest nawet chyba fajny, z tego co pamiętam. Um, gdzie to jest? Tutaj jest. Na pierścieniu są jakieś tam znaki, więc zaraz zobaczymy, o co dokładnie chodzi. Zwiększymy sobie siłę o trzy i założymy ten pierścień. Czuję się dość dziwnie. Hmm. A ja wiem, co to jest chyba. Chyba wiem, do czego on służy, ale to dopiero później wam się objawi. Nie będę wam, wam nic sobie spoilerował. Słuchajcie, zwiększymy sobie gammę na maksimum. To strasznie brzydko wygląda, ale słuchajcie. Udamy się teraz do Khorinis, dlatego że mamy tam pewną misję. Mamy tam pewną misję do Vatrasa w ogóle iść, a tak by the way, no to... A co jest? A i w ogóle tak by the way to... Um, tam niedaleko jest ten Lucjan, a ogólnie on jest niedaleko wieży Xardasa. Tak więc zaraz tam się udamy i zobaczymy, czy się nie mylę. Tak więc słuchajcie, moi drodzy. Ogólnie to jest taka pewna historia, yy, którą chciałem wam teraz streścić, dlatego że on tam gadał wam taką strasznie, strasznie zagmatwaną tę historię, a ja streszczę wam ją w chwilę. Więc słuchajcie, to było tak. Na początku był chaos, czyli nie było nic, po prostu taka dziura. Przypominam, że boli mi gardło i próbuję ugasić je trochę. Bo jakieś zapalenie gardła, nic, próbuję ugasić wodą, więc tak czy siak był sobie chaos i ten chaos sobie po prostu tam był, po prostu był. E, następnie e, stało się coś takiego, że było... E, co było? No był taki już totalny e, no rozpiernicz i po prostu ci opiekunowie, a czy ci bogowie postanowili się zbuntować przeciwko chaosowi, tak? No i po prostu oni go tam y, pokonali i zamknęli go do... Zamknęli go gdzie? Do pałacu Wakhan, czyli to są takie wielkie pałace. To ogólnie jeśli, jeśli ktoś grał w Returninga, to ja wam powiem, że tam pałac Wakhan, znaczy tutaj w Returninga jak ktoś grał i tam właśnie był, no to pałac Wakhan jest tylko i wyłącznie y, fragmentem. To jest malutki, malutki fragment, gdzie stacjonują ci, y, ci opiekunowie. E, I tam ci, ci Haradrimowie, zaraz do nich dojdę. No i właśnie po prostu, no jakby to powiedzieć, no po prostu był sobie ten pałac taki wielki, gdzieś tam po prostu ten chaos gdzieś jest tam zamknięty w tym, w jakiejś tam sali, której nie, niestety nie, nie pokazuje się. Mam nadzieję, że no, trochę Returning dwa zero rozbuduje to, e, jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o, o co?
No, rozbuduje to, jeśli chodzi o wielkość, bo dlatego, że to jest na razie trochę dosyć małe i e, moim zdaniem e, no takie trochę takie sobie, szczerze mówiąc, mogę, mógłbym tak to rzec. Takie sobie to jest. No i po prostu oni tam go zamknęli, ale i zaczęli po prostu się tam między sobą kłócić, żeby ten, że zbudowali świat i zaczęli się między sobą właśnie kłócić, że no ja chcę to, ja chcę tamto, ja chcę to, jestem silniejszy, ja to jesteś głupi i, i, i tak dalej. Otóż oni zaczęli ze sobą walczyć i po prostu skończyło to się tym, że właśnie Beliar zabił Stanosa, czyli boga ziemi, skały, tak, bardziej skały niż ziemi, którą został wniesiony, dopiero Retani go wnosi. Nigdzie nie ma napisane, że ani powiedziane, że to jest właśnie Stanos był bogiem ziemi. No i po prostu oni tam sobie walcząc między sobą, e, Beliar go zabija, tak, i potem Innos zaczyna go, zaczyna się bić z Beliarem za to, że on go zabił. No i później e, Stanos, e, ten upadły, że tak powiem, Bóg, e, postanawia stworzyć opiekunów. Opiekunów, którzy i którym każdy z... Znaczy on tam się odradza, czy tam jest duchem, już nie pamiętam dokładnie, na czym to polega, ale na pewno przybiera fizyczną postać, czyli staje się takim, no staje się fizyczny. Można go dotknąć na przykład. Między innymi... A, albo nie będę mówił. Nie będę mówił, nie, nie będę mówił. No i po prostu można go po prostu dotknąć i tak dalej. No i po prostu on... On po prostu przychodzi do tego świata. E, dokładnie chcą iść do Watrasa. Saturasa, czy tam Watrasa. Watrasa, tak. Tylko może najpierw się wyśpię, żeby było dzień, żeby wam nie, nie chodzić po tej nocy. No i po prostu on tam mówi sobie do tych wszystkich, tam stwarza tych opiekunów i mówi do nich, no słuchajcie ziomy, e, trzeba coś tam ogarnąć, nie? I żeby ten świat był taki, żeby ten świat się trzymał, bo bogowie, bo, bo bogowie go zniszczą, nie? No to spoko, nie? I wtedy namawia każdego z bogów, żeby tchnął w nich część swojej mocy. No i oni się zgodzą, tak? I oni będą pilnować, oni od tamtej pory, od tysiącleci, jak to mówi e, właśnie Dagoth, że oni tam pilnują tego świata.
A z morza wyłonił się ląd, a na lądzie powstał...
Tak więc zaginieni wrócili. Mana plus trzy.
Tak, jednak twój...
Okej. Przybył zmiennik.
Przybył. Czy sprawy spoza gór?
Tak.
Tak.
To doskonale.
Okej, spoko, spoko. Więcej? Czy mogę, czy mogę coś więcej? Nie mogę. A czy ty, mój drogi Meksirze, mo- możesz mi coś powiedzieć ciekawego?
Hej, ty!
E, zostajesz w mieście?
Jeden z nas chce to, czego dokonałeś w ja...
Niestety.
Jestem pewien.
A,
Zobaczymy.
Adanos cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością darzył jednakowo wszystkich.
A to spoko. To słuchajcie, i wtedy i tak właśnie powstają opiekunowie, ale opiekunowie też są bardzo mocni, silni. Ale oni też nie mogli po prostu o byle bochostko schodzić na ziemię, żeby po prostu, nie wiem, zabić jakiegoś demona.
Na przykład tego, co mamy teraz zabić. Oni nie mogli tak po prostu sobie zejść i tak po prostu go sobie o, e, zabić, bo to kosztowało ich bardzo dużo energii i tak dalej, i tak dalej. Tak sobie to wyobraźmy. Oczywiście to nie jest nigdzie napisane, a tak sobie to wyobraźmy sobie. Tak więc oni sobie po prostu stworzyli sobie takich ich obrońców, którzy się nazywają Haradrimowie. No i Haradrimowie e, to są takie postacie, które głównie są takie, wiesz, takie, o, takie hardcore, takie hardkorowe koksy, które po prostu e, no, nie chciałem, nie chciałem zabić, nie chciałem zabić owcy, ale, ale niestety tak wyszło.
Jedna cholerna bestia mniej.
No i słuchajcie, niestety stało się tak, że e, nie, co niestety, nie, niestety zabiłem owcę, ale e, no i stało się tak, że oni tam sobie żyją, pilnują tego świata i to oni z góry przy, y, piszą naszą, piszą jakby, jak oni to ujęli, naszą księgę, że tak powiem, czyli że po prostu y, po pewnym czasie y, oni napiszą coś o nas i wtedy my się rodzimy i stajemy się takim, że tak powiem, y, stajemy się jednym z historii świata. Tak więc y, oni są takimi jakby bogami, że tak powiem, żeby bogowie nie zwracali sobie dupy tym, że my tu po prostu sobie siedzimy, żeby oni tam nie siedzieli, znaczy się i nas pisali o czym, co my będziemy w tym świecie robić, to opiekunowie to robią. No i właśnie na, tak, i to właśnie tak się prezentuje cały ich życiorys. No i teraz sobie żyją w pałacach Wakhan, dopiero tam sobie Wakhan. Tak, moje ulubione słowo z retan... No i przepraszam, z Returninga. No. Więc naprawdę, za, zarąbiście będzie, słuchajcie. Jeszcze już niedługo e, spotkamy wielu, wielu innych e, opiekunów, ale tam, żeby zrobić jedno zadanie, jedno zadanie o tego jednego głównego opiekuna, znaczy, czekaj, co, co on jest, można nazwać głównym? Może ostatnim, tak, nazwijmy go ostatnim, o tak. Ostatnim albo przedostatnim trzeba się bardzo mocno skupić. Cholera jasna, tam jest warg. E, nie wiem dlaczego dokładnie się oni zrespili tutaj. Czy to oni się zrespili chyba, jeśli chodzi o drugi rozdział, nie? O fuck. E, nie chciałbym, żeby warg mnie zaatakował jako pierwszy, dlatego że on właśnie zadaje nam dosyć sporo obrażeń, chociaż nie jest to jakieś tam e, kuriozum, ale tak czy siak jest tego trochę. To są czarne gobliny, więc one nie mają zbytnio znaczenia, czy umrzemy, czy nie, chociaż jakby był między innymi e, jakiś leśny, jakiś leśny właśnie goblin, to na pewno byśmy mieli przerąbane. Jak na razie, kurde, no moja myszka się zacina czasami. Więc jeśli chodzi o Gothica, jest to myszka Bloody i Bloody, Bloody V trzy. Fajna myszka, za osiemdziesiąt złotych nawet. Nawet za taką cenę można dostać dobrą, bardzo dobrą myszkę, więc polecam bardzo tą firmę. Więc no. Da się zostać opiekunem. Tego jestem stu procent pewien. E, dlatego, że jeśli jesteśmy magiem, jeśli jesteśmy magiem, to trzeba oczywiście tam spełnić jakieś tam inne rzeczy. E, Między innymi ileś tam tysięcy many, nie no, bo może bez przesady, nie tysięcy, ale ileś tam many trzeba mieć na pewno. O! O luju, zobaczcie, wbiłem level. Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Hm, na wilcach wbić level. Tak więc, no, a nie, dostałem dużo expa, więc słuchajcie, teraz potrzebujemy jeszcze dziesięć tysięcy, dwanaście tysięcy dokładnie. Tak więc, tu zostaje nam tylko misja exp, które chyba nie wchodzi w gło-, nie wchodzi w rachubę mojego czasu, dlatego że, żeby do, zdobić dwunasty level na dwa, dwanaście tysięcy levela, znaczy expa na jakichś tam potworach, to jest to e, nieco przeginka, więc słuchajcie, zabijmy może od razu to, tą polną bestię, dlatego że ona em, no, mnie, mnie zdenerwowała. I po prostu można by rzec, że opiekun, stanie się opiekunem to nie, stanie, nie staniemy się opiekunem takim prawdziwym, dlatego że prawdziwy opiekun to jest, że tak powiem, takim, wiecie, takim kimś, kto żyje ty, ty, tysiące lat i, i siedzi tylko w pałacu Wakhan i czyta prastare księgi i nic więcej tam się nie dzieje. Ogólnie e, dzieje się. Oni czasami nawet przestają czytać na dziesięć sekund, a potem znowu zaczynają czytać, więc no. Trzeba z rutyny się wybić, tak więc i oni nie chodzą spać. Oni, oni nic. Oni, no to po prostu oni nic nie robią. Oni tylko się czytają książki i, i piszą sobie księgi o nas, że tak powiem. O, ile wilców. O, patrzcie ile wilców. O luju. No zobaczcie. No. Tak więc, no. Tak to właśnie wygląda. My, ja oczywiście zostanę Haradrimem, ale Haradrimem może zostać dopiero e, po tym, jak zostaniemy łowcą smoków, a czy tfu. E, nie, co ja gadam. Nie łowcą smoków, tylko tym. Pogromcą smoków. O tak, to jest, to jest poprawna forma. <gasps> Kto tam macha mieczem? Co to jest za pan? O fuck, urządziła mnie. Bo się zagapiłem na tamtego pana. Co? To, kto to jest? O luju, ja na początku strasznie się przestraszyłem tego pana. To jest boss Haradrimów. Tak, to jest boss Haradrimów. Zaraz nawet się dowiecie. Nazywa się... Nie ma imienia. <gasps> Czyżby bezimienny? A, on musi... A, musimy założyć ten pierścień. Dopiero teraz sobie przypomniałem. Tak więc... No, zakładamy ten pierścień mroku. I dopiero z nami może pogadać. Więc y, kogoś to opiekunowie przysłali mi do pomocy. Nie sprawiasz wrażenia zbyt silnego wojownika. Siwałem. Opiekunowie, skąd wiedziałeś? Co znaczy skąd? Czy masz jakiekolwiek pojęcie, co, nos co nosisz na palcu?
Kto ci to dał? Dostałem ten pierścień od opiekuna Dagota. Wszystko się zgadza, jeden z opiekunów. Ten pierścień to symbol ich władzy, dlatego rozmawiam z-, właśnie, wa-, dlatego z tobą rozmawiam. Z twoich słów wynika, że dopiero rozpoczyna swoją podróż. Co się... Co, co cię tu sprowadza? Mam zabić demona Lucjana. Hmm, nigdy się nad tym nie zastanawiałem. E, wspomniałeś o imię Lucjan. Myślałem, że... Myślę, że już go znalazłem. Jest tutaj, jest w jaskini za mną. E, dobrze, że tam nie przyszedłeś sam. Demon... A, wyprółby siebie flaki. No to fajnie. Skąd wiesz, że tam jest? Jest tam, możesz mi uwierzyć. Ten demon to w cienie zła. E, poluje na takie, na takie bestie, tak więc... Jeśli uda mi się zamk-, zamknąć go w potrzasku, ale Lucjan jest silny, samemu nie będę... Nie będę mógł go zabić, tak więc... Jestem mu potrzebny, tak więc... Jesteś gotowy? Chodźmy zniszczyć demona. E, powiem wam ciekawostkę. E, m-, nie mus-, nie musimy nic robić, tak dostaniemy exp, z tego co pamiętam. Albo z niego nie dostawało się expa, nawet jak my go zabiliśmy. Ale pamiętam dokładnie, kiedyś wiedziałem, o co chodzi z tym Haradrimem i myślałem, że dopiero z nim się pogada, jak się zabije demona, ale no... Niestety nie. Niestety nie. Lucjan. Ile zadają mu obrażeń? No, zadają mu obrażeń tyle, co nic. O fuck! Fuck, na nas się teraz skupił. Okej, dobra. Nie, nie bij go! To jest mikstura. Weźmy ją, on sobie da radę. Tak więc my ją sobie wypijmy od razu, miejsce mikstura. O, zręczności, fajnie. On go zabija, dostajemy punkty i tak dalej, więc... Demon jest martwy, nareszcie. Myślałem, że nigdy nie uda mi się go zabić. Tak, Lucjan nie żyje, nigdy nie, wi-, nie widziałem podobnego stworzenia. Jak... Jak duża moc i... Yy, jak dużo mocy i zła było w tym demonie. Tak, yy, tej walki nikt nie, nigdy nie zapomnę. Ja też, przyjacielu. O, jesteśmy jego przyjacielem. Dzięki za pomoc. E, teraz żegnaj. Kiedyś się spotkamy na pewno. Mm. I tak jest nieśmiertelny, więc nie wiem, na co on liczył. Że, że, że co, że, że my go zabijemy? W ogóle to jest Lotar, nie wiem, czy wam mówiłem, Lotar. E, kiedyś były jakieś spekulacje gdzieś, e, że Lotar... To on widzę tu dwadzieścia... E, tfu, czterdzieści jeden lat, więc Lotar e, to jest ten koleś, który w Gothicu umiera. E, znaczy dopiero później on umiera. Tak, to nie, to nie jest jakiś tam wielki, wielki spoiler odnośnie fabuły, dlatego że e, to jest już, e, to, to on, to on jest jakąś postacią bardzo ważną, ten Lotar. E, tak czy siak, też ciekawostką może być to, że Lotar jest to imię typowo francuskie, <coughs> tfu, e, hiszpańskie, albo francuskie, nie, hiszpańskie. E, li-, imię typowo hiszpańskie, więc no, na czym się musieli sugerować twórcy, albo po prostu znaleźć takie imię i po prostu je użyli w grze. Tak więc kiedyś były takie spekulacje, że niby to jest jego, jego grób czterdziestojednoletniego paladyna, bo on na pewno więcej nie miał. Na pewno, a to mniej na pewno ani więcej, więc no około czterdziestu lat to jest e, Chyba trzydzieści lat to jest maksimum. No chyba, że no to chyba tam pięćdziesiąt, to jest, to jest już śmieszne. I ludzie spekulowali, że to jest ponoć ktoś taki e, z Piranii zrobił taki grób, żeby po prostu jakby takiego easter egga, że to niby on tam leży. I dać nam e, pomysł, że na przykład e, Gothic dzieje się w roku siedemset e, tam którymś, ale ogólnie to jest kłamstwo, to jest od, od razu obalone. Każdy historyk powiedział wam, e, każdy historyk wam powiedział, nawet jeśli chodzi o grę fantastyczną, tak, R P G takiego, to uda mi się teraz może do Xardasa, ile, jak tam stoimy z czasem, Ehm, był cztery pięć minut, więc no słuchajcie, e, każdy historyk, każdy wam powiedział, że e, w tym, w tych latach między innymi nie było, nie wiem, kurz na przykład nie było, e, albo czego tam jeszcze nie było, e, jakichś tam pancerzy, bo kiedyś jak były na przykład czasy Mieszka pierwszego, tak, e, czyli po prostu em, Mieszka pierwszego naszego, to nie był naszym pierwszym królem, tylko on był pierwszym władcą Polski, o tak to jest, można by to ująć. No i po prostu można by rzecz, rzec, że jest to niemożliwe, żeby takie oto na przykład kusze albo zbroje były w czasach przed chrztem Polski, dlatego że to jest tam oni się chodzili normalnie w, sz-, w szmatach, o tak można by to powiedzieć, więc no taka ciekawostka, więc
Hej! Rozmawiałeś już z Lesterem?
no, więc pogadajmy z Xardasem o wszystkim i o Jarkendarze głównie.
Tak, zasypałem go pytaniami. Dużo się od niego dowiedziałem. Jest teraz kompletnie wyczerpany. To prawdziwy cud, że w ogóle przeżył tę ucieczkę. Kazałem mu trochę odpocząć.
Czego się od niego dowiedziałeś?
Niestety niczego dobrego. Nie dość, że widział smoka, to spotkał też ludzi w czarnych kapturach.
To takie ważne?
Jeśli ci ludzie rzeczywiście istnieją, będą dla nas poważnym zagrożeniem. Niepokoi mnie to.
Poszukiwacze.
Proszę, weź mój pierścień. Będzie cię chronił przed magią.
Przeszuk-, przeszukałem niezna-, nieznaną część wyspy.
Z jakim rezultatem?
Wszystko wydaje się obracać wokół potężnego artefaktu znanego jako szpon Beliara.
Szpon Beliara? Gdzie on jest? Masz go przy sobie?
Owszem.
To bardzo ciekawe. Ta broń może się nam bardzo przydać. Jest jednak niezwykle niebezpieczna. Zachowaj ostrożność i pod żadnym pozorem jej nie zgub.
No. Więc co mówią ci słowa Mora Ultaru? Ten smok właśnie nam powiedział, o, o to właśnie ta Mora Ultaru wyciąga z ludzi ich e, dusze. Tak więc no. Nie przestajesz mnie zadziwiać. O ile mi wiadomo, Mora Ultaru jest bardzo starym, e, potężnym zaklęciem. Czasami jest, e, czasami jest również nazywana więzieniem dusz. E, w, powstało w starożytnych czasach, kiedy ludzkość jeszcze dopiero zaczynała swoją drogę w tym świecie.
Em, dokładnie nie wiadomo, w jaki sposób to zaklęcie trafiło do naszego świata, ale najwidoczniej przysłużyło się do, przysłużył się do tego Beliar. E, myślę, że nie muszę ci tłumaczyć, do czego służy to zaklęcie. Jak sama nazwa mówi, do, do więzienia dusz, tak? Powiedz mi, jak mogę zdobyć Morze Ultharu? I po co ci ono? Potrzebuję zaklęcia, żeby złapać duszę potężnego demona. Nie wiem, e, po co ci, e, po co ci to potrzebne, ale mogę powiedzieć, że jest, że jest bardzo niebezpieczne, ale chyba mogę ci odpowiedzieć. Gdzieś powinieneś zacząć swoje poszukiwania. Wszystko inne musisz zrobić sam. E, czuję, że nie będzie takie, to takie proste. E, największy problem polega na tym, że Morze Ultharu nie jest po prostu zwykłym zaklęciem. To dar, e, dar Beliara, e, dar Beliara temu, aha, który po prostu zasłuży na to. Nie sądzę, żebyś pomyślał, że na to zasługujesz. Choć z drugiej strony nie, y, nie ślubowałeś innym, innym bogom. Możliwe, że możesz, y, być to, może być to twoją zaletą w tym przypadku. W każdym razie musisz spróbować. I co? I co ja muszę zrobić, żeby zdobyć Morze Ultharu, żeby mi ją dał, tak? Na przykład musisz mieć coś, co może zainteresować mrocznego boga. To może, może zaproponować jakiś inny dar. Hmm, myślę, że jest jedna rzecz, którą, która mogłaby go zainteresować. Jaka? Istnieje pewien bardzo potężny artefakt, amulet Triria... Am, ar, Trili, al, Dokładnie nie wiem, e, kto <clears throat> był jego twórcą, ale przypuszczam, że był sam Beliar. Inaczej tłumacząc, od czasu et cetera, et cetera, a teraz słuchaj, a teraz sytuacja się trochę zmieniła. Pół roku, e, oku, około pół wieku temu Paladyni Innosa zdobyli tę świątynię. Istnie, e, nie zostali bez opieki, i, nie zostawili bez opieki i sam artefakt nie mogli, nie mogli go zniszczyć i tak dalej, i tak dalej, nie? A moc Innosa pomogła im e, przeciwstawić się gniewowi Beliara, który chciał ich e, zabić po prostu i tam zdobyć ten amulet z powrotem. Co to jest? Odkryło w nim jest... E, aha, ukryte w nim jest jeden z czterech przedmiotów Mrocznego Boga. Słuchajcie, ja to może przewinę szybko, bo słuchajcie, coś mi tu miga, a tu dokładnie nie wiadomo, o co chodzi. No ogólnie słuchajcie, jest to taka sytuacja, że po prostu musimy zdobyć ten more, Morze Ultharu, ale Beda nie daje nam za darmo, da, da nam ją dopiero wtedy, kiedy przyniesiemy mu ten amulet. A ten amulet jest dokładnie e, na wyspie Etlu. Nawet pisałem o tym e, artykuł na wiedzy e, tfu, na Gothicpedii. Niestety, ale mój artykuł nie został, nie został po prostu dodany, nie wiem dlaczego, pisałem do administracji, jak na razie administracja powiedziała, że prawdopodobnie były jakieś problemy, albo po prostu ja miałem coś z internetem. Wrzucam go tutaj, dlatego że za każdym razem, gdy pogadam z Beliarem, e, pojawi się multum demonów i tak dalej i mi, i mnie zabiją niestety. Tak więc e, i po prostu pisałem o tym artykuł, niestety powiedzieli, że mógł być jakiś błąd, żeby napisał go jeszcze raz, ale zapomniałem go skopiować i tak dalej i niestety.
Niestety, ale wszystko poszło w pizdu. No chyba, że może go już dodali, dawno nie patrzyłem ogólnie wyspę Etlu. I ogólnie na wyspę Etlu udamy się dopiero później, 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 dopiero jak już, e, no około, może nie w trzecim rozdziale, ale jak będzie pod koniec trzeciego rozdziału, będziemy mieli około trzydziesty poziom doświadczenia. Dopiero wtedy będziemy mogli tam ruszyć dupę. Dlatego, że to jest dosyć straszne tam, strasznie tam jest, naprawdę nie polecam nikomu iść na wyspę Etlu bez trzydziestego poziomu. Tak więc słuchajcie, moi drodzy, ja poza odcinkiem zrobię sobie kilkanaście misji tych takich, co, co nie mają większego znaczenia. I widzimy się w następnych odcinkach. Dziękuję wam za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się do następnego odcineczka, który nie wiem dokładnie kiedy będzie, bo zrobienie kilku, tych kilku misji, tych kilku misji zajmie mi może cały dzień, dlatego że chciałbym zrobić jeszcze ich dokładnie tak jak, tak, tak, bardzo, bardzo dokładnie, więc no może nie nagram jakiegoś odcinka i w jednym dniu może tego odcinka zabraknąć, więc no, więc trzymajcie się, trzymajcie się do następnego odcineczka, no i cześć.